Cześć, mam na imię Ewa. Jestem fizjoterapeutą od około 19 lat, a od 15 lat prowadzę swój własny gabinet. Wcześniej właśnie prowadziłam ten gabinet z innym fizjoterapeutą, ale niestety koleżanka postanowiła rozwijać się rodzinnie i odeszła z współpracy i byłam troszeczkę w takiej sytuacji, że albo ten duży gabinet sama wypełniam grafikiem, albo po prostu zmieniam swój gabinet na trochę mniejszy i działam sama. I wtedy właśnie postanowiłam poszukać kogoś takiego jak Kuby. Wypełniłam formularz i Kuba zadzwonił do mnie na rozmowę. Od razu spodobało mi się podejście Kuby do przedstawienia swojej oferty, ponieważ już wcześniej rozmawiałam z kilkoma firmami, osobami od Google Adsów czy od rozwoju Facebooku, natomiast zawsze na jakimś momencie zdarzało się tak, że oni mnie po prostu nie przekonywali, nie potrafili odpowiedzieć na wszystkie pytania, natomiast Kuba faktycznie moje zaufanie zdobył, ponieważ był w stanie spokojnie odpowiedzieć na wszystkie moje pytania, na wszystkie nurtujące mnie odpowiedzi. Dlatego zdobyłam się na ten krok, mimo że dla mnie jako osoby z 15-letnim stażem, jako osoby prowadzącej biznes i specjalisty fizjoterapii, uczonej, że to pacjent ma do nas przychodzić, uczonej, że to nie my mamy właściwie zabiegać o pacjentów, ale to oni z polecenia do nas przychodzą. I tak faktycznie do tej pory się działo. Natomiast chciałam właśnie czegoś więcej i ta współpraca z Kubą na początku wyglądała tak, że Kuba przedstawił właśnie bardzo dobrze swoją ofertę, powiedział, od czego zależy sukces powodzenia tej naszej współpracy, przedstawił to, czego mam się nauczyć, jak się do tego przygotować. Ja faktycznie wzięłam to do serca i przestudiowałam wszystko, co Kuba kazał mi ogarnąć przez ten czas. To było z takich trudnych momentów współpracy dla mnie. No właśnie to, że ja zawsze uważałam, że to pacjent ma do mnie przychodzić, że pacjenci z polecenia trafiają do nas, natomiast reklama na Facebooku to już jest coś ponad, to jest już wyjście spoza mojej strefy komfortu. Druga rzecz, pokazanie siebie, pokazanie swojej twarzy, głosu, było dla mnie też trudną rzeczą. Poza tym ja prywatnie nie bardzo korzystam z Facebooka, więc w ogóle było to dla mnie abstrakcyjne i nie do końca na początku wierzyłam Kubie, że to będzie aż tak dobrze, jak on mówił.
A okazało się, że faktycznie nie w 3 miesiące zrobiliśmy to, o czym Kuba mówił, a w 2 miesiące. Kosztowało mnie to bardzo dużo pracy, dużo wyjścia spoza mojej strefy komfortu, przekonanie się, że ja jednak mogę, potrafię, trochę lepiej, trochę gorzej. Kuba mnie tutaj bardzo szkolił, jeżeli chodzi o takie rzeczy sprzedażowe, bo w tym jestem zupełnym laikiem i zupełnie uważałam, że się do tego nie nadaję. Natomiast pokazało to, że nie jest aż ze mną tak źle. Jak miałam jakieś problemy czy kryzysy, to faktycznie każda rozmowa z Kubą była taka mocno pozytywnie mnie budująca i dająca mi szansę na dalsze, na to, że będzie dobrze. Więc teraz wygląda to tak, że zapełniłam grafik faktycznie swoim fizjoterapeutom, którzy ze mną współpracują. Jestem na etapie poszerzania godzin pracujących osób, być może zatrudnienia jeszcze jednej osoby. To było takim moim głównym celem w znalezieniu, dlatego, że szukałam kogoś od reklamy, ponieważ chciałam mieć ten spokój, że osoby, z którymi bym chciała współpracować, to one będą mogły mieć grafik, mogą mieć zapewniony pacjentów, ponieważ ja jako specjalista fizjoterapii i działająca już tyle lat na rynku naprawdę mam dużo swoich pacjentów. Natomiast chciałam, nawiązując z kimś współpracę, zapewnić mu te godziny pracy, żeby im też dobrze pracowało się ze mną i mieli jakąś tam pulę swojego zarobku, którą miesięcznie będą mogli zawsze mieć zapewnioną. I to się udało osiągnąć, dlatego chcemy jakby zwiększyć ich ilość godzin, zatrudnić jeszcze jedną, być może dwie osoby. Poza tym z takich celów jeszcze moich jest to, że ja będę osobą, która będzie nadzorować, która będzie zajmować się właśnie reklamą, sprzedażą. Oprócz swoich stałych pacjentów, których mam. Ja zrezygnuję z pewnych swoich rzeczy dodatkowych, które poza gabinetem prowadzę i całkowicie oddam się prowadzeniu działalności już tylko i wyłącznie swojego gabinetu, działalności i rozwijaniu. I Kuba dał mi tą wiarę w to, że to się uda, że to może być całkiem fajne, że ja mogę zrezygnować ze swoich dodatkowych rzeczy, które w przeciągu swojej pracy nagromadziłam, czyli umowa z przychodniami, jeżeli chodzi o rehabilitacje domowe, jakieś dodatkowe konsultacje, że ja z tego wszystkiego mogę zrezygnować i zająć się tylko i wyłącznie swoim biznesem i mogę to zrobić tak, jak chcę, czyli że ja jako specjalista jestem osobą diagnozującą, osobą konsultującą, a Fizjoterapeuci, którzy ze mną współpracują, są terapeutami i oni pracują z pacjentami, natomiast ja biorę te pierwsze wizyty, na których oceniam pacjentów i których kieruję moich terapeutów, którzy są dobrymi terapeutami od różnych zadań specjalnych, od różnych części ciała. I Kuba dał mi tą wiarę w to, że to się uda. Co jeszcze? No i mam nadzieję, że ja będę miała trochę więcej czasu na rozwój firmy i dla siebie, i dla swojej rodziny, a firma będzie działała dobrze, pod moim nadzorem, z moimi wskazówkami i terapeuci przede wszystkim, którzy ze mną współpracują, będą też zadowoleni ze współpracy, ponieważ mają jakąś pulę stałych pacjentów, wypełnione grafiki i mam nadzieję premię z ilości osób, które będą do nas przychodziły. Także bardzo polecam Kubę. Jest to dla osób, które nie są medialne, jest to bardzo trudna droga, jest to dużo pracy, jest to trochę poświęceń też, trochę wyjście spoza swojej strefy komfortu, natomiast uważam, że warto. Uważam, że warto spróbować, że jeżeli próbować rozwijać swój biznes na Facebooku, to właśnie z Kubą, bo jest człowiekiem pozytywnym, człowiekiem, który wie, po co to robi i wie w swojej branży, co jest ważne, a co nie, na co zwrócić uwagę i bardzo dużo mnie wyedukował ze sprzedaży, z podejścia do pacjenta jako potencjalnego klienta. Pokazał mi zupełnie inną drogę, inne spojrzenie na bycie fizjoterapeutą prowadzącym swoją działalność, czyli troszeczkę zepchnął na bok takie te rzeczy, empatia, bycie dla pacjenta w 100%, natomiast nie patrzenie na to jako na tylko, nie patrzenie na to jako na swoją firmę i swój rozwój, nie tylko jako fizjoterapeuta, ale także jako osoba prowadząca działalność. Także bardzo polecam Kubę. Jeżeli jesteście odważni, chcecie się rozwijać, chcecie się rozwijać nie tylko jako fizjoterapeuci, ale jako biznesmeni, <laughs> albo może jako osoby prowadzące swoje działalności, to nie bójcie się, nastawcie się na ciężką pracę, odróbcie zadanie domowe i działajcie, bo naprawdę warto.
Nie z nikim innym, tylko z Kubą. Naprawdę jest osobą godną polecenia i warto później można i później po prostu można mieć troszeczkę czasu dla siebie, dla swoich pasji poza zawodem, a biznes tylko z małym waszym nadzorem będzie się kręcił. Polecam bardzo.